Pana Dariusza Drelicha, wojewodę pomorskiego. Witam Jego Ekscelencję arcybiskupa metropolitę gdańskiego, generała dywizji Sławoja Leszka Głódzia. Mikrofon, przepraszam. Inspektora Mariana Schwingera, pełniącego obowiązki komendanta wojewódzkiego policji w Gdańsku. Inspektora Czesława Kosikowskiego, zastępcę komendanta wojewódzkiego policji w Gdańsku. Miło mi powitać panią Janinę Kwiecień, starostę powiatu kartuskiego. Pana Bogdana Łapę, wicestarostę powiatu kartuskiego. Oraz pana Mieczysława Woźniaka, przewodniczącego Rady Powiatu Kartuskiego. Witam serdecznie przedstawiciela zaprzyjaźnionych służb mundurowych, starszego brygadiera Edmunda Kwidzińskiego, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kartuzach. To jest o ponad dwa razy więcej niż poprzedni budynek. Jest nowoczesny, funkcjonalny oraz wyposażony we wszystkie niezbędne środki biurowe i teleinformatyczne potrzebne do pracy policjantowi w dwudziestym pierwszym wieku. Szanowni Państwo, współpraca z samorządem, zarówno szczebla powiatowego, jak i gminnego, na każdym etapie była bardzo owocna i merytoryczna. To dzięki ich zaangażowaniu i trosce o ostateczny sukces tego przedsięwzięcia mogliśmy przezwyciężyć wiele trudności i rozwiązać napotkane problemy. Z tego miejsca w imieniu wszystkich policjantów i pracowników Komendy Powiatowej Policji w Kartuzach, a w szczególności całego stanu osobowego Komisariatu Policji w Żukowie, serdecznie dziękuję stronie służbowej i wszystkim podmiotom współpracującym za ten nowy budynek jednostki policji i zapewniam, że będzie on wdzięcznie służył i pomagał policjantom w misji zapewnienia bezpieczeństwa lokalnej społeczności na najwyższym poziomie.
Policyjną, pomorską rodzinę. Dzień jest szczególny. To w dniu dzisiejszym Celebrujemy otwarcie nowej jednostki policji, komisariatu w Żukowie, który jest integralną częścią Komendy Powiatowej Policji w Kartuzach. Lepiej będzie słychać. To dzień dzisiejszy pokazuje tak naprawdę, że policja będzie miała inną twarz. Twarz bliską społeczeństwu. To dzięki tej nowej siedzibie jakość pracy oraz warunki pracy policjantów i policjantek, pracowników będą lepsze. Ale będzie też lepszy stosunek do społeczeństwa, bo tu w tym miejscu tak naprawdę następuje kontakt społeczeństwa, społeczeństwa Żukowa, gminy, powiatu z policją. Budynek ten jest nowoczesny. Ma nowe pomieszczenia biurowe, salę recepcyjną, pomieszczenia socjalne, gabinety. Jest przystosowany do obsługi osób niepełnosprawnych. To jest właśnie to, dwudziesty pierwszy wiek. Ale budynek ten mógł powstać tak naprawdę dzięki współpracy. Współpracy dwóch instytucji. Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, które przekazało środki ze swoich funduszy, ale mógł powstać również dlatego, że jest tutaj dobry samorząd. Samorząd, który wspiera i rozumie policję, a szczególnie samorząd stąd. Do niedawna byłem tu zastępcą komendanta wojewódzkiego policji na Pomorzu, w Gdańsku. I to jest ten powiat, gdzie potrzeby policji są bardzo jasno zrozumiałe i są czytelne. Gdzie samorząd rozumie, co to jest bezpieczeństwo i jak o to bezpieczeństwo dbać. Szanowni Państwo, w imieniu własnym oraz całego garnizonu chcę podziękować i stronie służbowej, czyli ministerstwu, za przeznaczone środki, ale również samorządowcom, że tak hojnie wsparli inwestycję zwaną rozbudową komisariatu w Żukowie. Teraz się zwrócę, pozwólcie Państwo, do moich policjantów. Panie komendancie, panie, panowie policjanci, pracownicy policji. Dzisiaj to jest nowy komisariat. Ja myślę, że on będzie tylko i wyłącznie atutem do tego, żebyście lepiej działali na tym terenie. Żebyście lepiej działali i dbali o bezpieczeństwo na tym terenie, o swoich mieszkańców, o swoją małą ojczyznę. Wiem i jestem przekonany, że zrobicie wszystko, żeby na terenie gminy Żukowa i powiatu było bezpiecznie. Gratuluję nowego budynku.
Dziękuję, panie komendancie. Proszę o zabranie głosu starostę powiatu kartuskiego panią Janinę Kwiecień oraz przewodniczącego Rady Powiatu Kartuskiego pana Mieczysława Woźniaka.
Panowie komendanci, panie wojewodo, ekscelencjo, szanowni państwo, <clears throat> panie i panowie policjanci. Pragnę wyrazić ogromną radość z tego dzisiejszego dnia, z tej uroczystości. My, samorządowcy, cieszymy się za każdym razem, kiedy oddajemy do użytku nowy obiekt, a ten jest szczególnym obiektem, ponieważ służyć będzie nam wszystkim, nam mieszkańcom, po to, żebyśmy byli, żebyśmy się czuli bezpieczniej. Panie komendancie główny, nasi policjanci są wspaniali, pracują świetnie. Policja powiatu kartuskiego cieszy się ogromnym uznaniem u naszych mieszkańców, naszych obywateli. Każde, każda poprawa warunków pracy to, to również poprawa naszego samopoczucia.